O, jest tu gdzieś. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Hej, cześć, witam was z tej strony. Neskot jest dzisiaj ze mną. Weza, jesteśmy razem stażystami przez dziwne ży... Przepraszam, Weza jest rekrutem, bo on już grał w tą grę po zmianach, a ja nie grałem, więc on jest e, lepszy ode mnie jak zwykle.
Nie grałem po zmianach, no chyba cię pogrzało, że grałem po zmianach.
Jesteś rekrutem! Rekrutem jesteś, ja jestem stażysta.
Ja w tą grę grałem dawniej niż ty. No to rekrut to jest chyba tylko jeden wyżej od stażysty.
Eee, ja ostatni raz grałem siedemnastego ma... To dzisiaj. Nie, nie wiem, kiedy grałem ostatni raz. Nie powiem ci teraz, ale grałem dawno, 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 dawno temu.
A ile masz czasu w grze? Ile masz czasu w grze?
dwadzieścia cztery godziny chyba.
Aha. Dobra, wybieram, wybieram, e, wybieram rzeczy, które będziemy robić teraz.
Dobra. Aha.
Idziemy do Crafton House.
Crafton House, wszystko rozumiem. E, kupuję projektor do to to coś.
Też możesz kliknąć na Crafton House.
E, o, mam tutaj...
Tam masz pieniądze?
E, mam, proszę ciebie... E, nie mam pojęcia, gdzie mogę zobaczyć, ile mam pieniędzy, wiesz? Jak mam być z tobą szczery.
E, w po, ten monitorek po prawo.
A, zero, to nie kupię nic. Dobra, to co, zaczynamy? <laughs>
<laughs> Tak, zaczynamy. Gotowy, klikam.
Let's go!
Kliknąłeś gotowy też?
Kliknąłem gotowy też. O, widzisz, jesteśmy. O boj, to będzie naprawdę straszna gra, słuchaj.
Gdzie to wszystko się zaczęło? Stąd pochodziły nasze pierwsze doniesienia o zjawiskach paranormalnych.
Słyszysz, słyszysz mnie? Halo? Halo? Nie ma, nie, jednak nie.
Może i jest mały, ale kryje w sobie więcej tajemnic niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka.
Łezie śmierdzą stopy, tak chciałem wam tylko powiedzieć. Jako że mnie teraz nie słyszy, to nie może tego potwierdzić ani zaprzeczyć.
Tak o mnie mówi moje.
Więc dowiemy się, czy to prawda dopiero jak wejdzie do gry. A wejdzie do gry już teraz.
Mogę po prostu powiedzieć, that's what she said. Nieważne. Czy ty mnie słyszysz?
Cofnął się. A może to ja się cofnąłem?
Gadam ze sobą.
O, Weza, powiedz tak, czy nie?
O! O!
Powiedz, czy to prawda, czy nie.
Tak czy nie?
Powiedz, czy to prawda, czy to nie.
Nieprawda.
Nieprawda, no dobra, jednak.
Nieprawda.
Jednak nieprawda. Odpowiada ludziom, którzy są sami. Czyli on lubi, jak jesteśmy sami.
O! Czemu te przedmioty wyglądają tak staro? Kiedyś były ładniejsze te przedmioty.
O Boże, czemu ta ręka jest tak, jakbym miał ją tak przy głowie samej? Bardzo dziwnie rę- ułożenie ręki jest. Nie podoba mi się.
Tak jest, no. Jest bardzo dziwnie, no.
Eee, poczekaj, możemy mieć tylko dwa przedmioty, a my potrzebujemy jeszcze czytnik E M F. To chyba, nie wiem jak się... Fuck! Uruchomiłem... O, nie wiem, mogę to podnieść jeszcze raz? Mogę. No dobra. Dobra, nie wiem, dobra, e, ja chcę to.
Świetnie sobie radzisz. A, biorę, wezmę, ja wezmę ter... Czy ty wziąłeś termometr? Nie, ja wziąłem termometr.
Co to za latarka?
O, o, co za kropki.
Ło, jaka dzika tej. Dobra, to będzie dopiero, słuchaj.
Klucze wziąłeś?
E, wziąłem, mam. Tu zniknęły, więc chyba mam, chyba podniosłem. O, ale ciemno. Ale fajne kropki.
O, jest strach.
Jest strach, no, tego sobie podgłośnię nawet trochę.
O!
Dobra, to poczekaj, jak to się robiło? Czekaj, ja tu muszę temperaturę zbadać.
E, to się robiło w sposób taki, że chodziło się i mówiło: Hey, are you there?
Gdzie mi temperatura spada?
Hello?
Are you there?
Hello, ghosty ghosty.
How are you, good fella? Would you like a cup of tea?
<laughs> Myślisz, że on jest Anglikiem? Ten duch?
Would you like tea and crumpets? <laughs> Nie wiem.
Would you like tea with milk?
Tea and milk?
E, tu jest światło. Strasznie tu ciemno wszędzie.
Tutaj jest dwadzieścia stopni Celsjusza.
Cooking Pro.
Tu na razie się nic nie zmienia.
Mmm. E M F.
O, tu jest trochę chłodniej. Tu już jest osiemnaście stopni.
E M F nie czek... What? O, poruszył się trochę E M F. Poczekaj, więc może jesteśmy blisko.
Are you here? What's your name?
Czekaj, bo on lubi samotnych ludzi.
Uh, is your mom a hoe?
Nie mów mu tak, bo będzie zły.
O! O! Obrazek spadł! Obrazki spadają!
Może tu gdzieś jest. Po, to powinno pokazać mi chyba ducha, co nie? Jak jest gdzieś blisko.
No nie wiem. To połóż, możesz to położyć na stole, żeby się...
Tak by to...
Weź tu na tej ladzie połóż, żeby skierowało się w tamtą stronę i zgasimy światło.
O boy.
O, i będzie lepiej widać.
O Jezu, to nie tak, poczekaj, dobra, jeszcze raz.
O.
E, jak się kuca?
Na ladzie, na ladzie najlepiej.
Tak. O. Muszę tak...
A ja położę tu termometr pod G.
O, o, o! Ja, ale dupy położyłem. Jeszcze raz. O!
Idę po, idę do przyczepy po notatnik jeszcze, dobra?
Ale to tak nie działa.
Żeby może coś napisał.
Nie, no i zostawisz mnie tu samego?
Co ty gadasz? Ja nigdy ci nie zostawię.
Ale właśnie próbujesz to zrobić. <laughs>
O!
O, mam noktowizję!
Gdzieś się drzwi zamknęły.
O Jezu, ja się boję. Ja się boję, ja nie chcę, ja nie chcę. Musimy...
Nie wiem.
Dlaczego, dlaczego wybrałeś tą grę? O, tam jest piwnica.
Co? No bo ona jest fajna. Oj.
Chodź. Chodź, idziemy na dół, chodź.
Zaraz będę.
No chyba se żartujesz ze mnie. Halo? Are you here? Hello? Ghosty, ghosty? Duszku, duszku. Ale mi ciarki przychodzą, oh boy. Co mówisz?
Wiesz?
Co?
Była aktywność czterdzieści sekund temu.
No to nieźle. To jak byłem tu sam.
Dobra, no ta... Co to było?
Nie wiem. Czy ja mam tutaj... Czy ja, mam... ja nie podniosłem latarki, a próbuję ją włączyć. O Jezu, wystraszyłem się światła, dobra.
A...
Eee...
O, tutaj! Tutaj było trzy.
Tutaj przenosimy rzeczy.
Czekaj, czekaj, tu nic nie widzę. Oh boy. Ludzie będą tak mówić, pewnie jakieś takie e, e, duch był tam, a wy go nie widzieliście. Ha, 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 śmieszne, śmieszne.
A tu, nie wiem, nie wiem, czy to tak działa.
Chodź, a może do piwnicy pójdziemy, może zobaczymy, czy jest w piwnicy. Ja myślę, że on jest w piwnicy, wiesz? Poza tym... O...
No nie wiem, no tu temperatura spada do piętnastu stopni.
O. Do, do piętnastu? Dobra, to poczekaj, to zrobimy tak o.
No, jak bazowo jest dwadzieścia, to teraz jest piętnaście.
Eee, G.
Hello ghost, are you friendly?
Uznajmy, że zostawiłem cię samego.
Are you friendly?
Tutaj jakieś skrzypienie było.
Are you a girl? Do you like me?
Do you like me? O, bardzo to straszne. O, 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 nie, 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 nie. To to? Gdzie ja jestem? Jak stąd wyjść? Tu. Jak tam, Weza, coś było?
Nic. Temperatura spadła do pięciu stopni.
A jak ty włączyłeś latarkę i no, chodzisz jeszcze z czymś w, w ręku?
Więc to jest zdecydowanie tutaj. Znaczy, bo mam latarkę.
Ale masz latarkę też na czole. Tak, znaczy na, na tym. A nie, może i nie masz.
A to... Znaczy, ty też masz na ramieniu latarkę.
Po prostu cię... Mam? A, okej, a to ona nie świeci w takim razie, to jakaś popsuta. O, tu jest! Tu jest duch, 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 duch!
O!
Tu!
Tutaj, nie, nie idź do niego! Musimy...
Nie idę.
O, o, uciekaj od niego!
No, on tu stoi ciągle, on tam ciągle stoi.
Nie widzę go.
No, w rogu tam stoi.
Gdzie?
W rogu, o, już zniknął, już nie ma ducha. Mam go, nie wiem, czy ja go nagrałem, czy nie, bo, bo ja nie wiem, czy to się nagrywa w ogóle. Że jakiś aparat by się przydał albo coś. Czekaj, pokażę ci, gdzie stał.
Przydałby się bardzo.
Tu stał, o tu. Tu stał przy tym, o tutaj, o, o tu. W tym miejscu stał.
Dobra. Nic mi to nie mówi, ale git.
No o tu, no przy tym do wieszania rzeczy. Ale to wcale nie znaczy, że on tam znowu będzie potem stał.
Are you here? To znaczy, że to jest jego dół. Jeżeli tu się spawni, to znaczy, że tutaj jest.
Ale go wypaczałem.
What's your name?
Ale to musi światło chyba zgasić, wiesz?
Eat my face.
O, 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 taką jest obok mnie, jest obok mnie, jest obok mnie!
Uciekaj!
O boy, o boy, o boy, o boy.
Dobra, jest temperatura, jest temperatura.
No okej.
W journalu zaznacz temperaturę.
Okay. Nie wiem jak, poczekaj, J, dowody, yy,
Freezing.
mroźne temperatury, jest, dobra, mamy to. Czyli to może być bardzo dużo duchów. Coś jeszcze mamy? Orb, Spirit Box, pismo... Pismo ducha, czekaj, idę po ten. Czekaj. Przydałoby się też U V. Ja mam U V. Mam U V? Nie mam. Zaraz wezmę U V, latarkę. Dzień dobry, dzień dobry. Czy ty masz y, journal? Znaczy nie journal, tylko ten, ten taki dokument taki do pisania tego.
Tak.
E, żeby duch mógł pisać.
Mam, mam.
Masz? To może połóż mu tutaj, żeby mógł coś napisać.
Are you here?
O, jest fingerprints, fingerprints mamy.
Are you here? O, super, też zaznaczaj.
Ultrafiolet. Mamy Demon, Hanta, Mimic albo Jim. Jin? Jin, nie Jim. <laughs> To by było dziwne. <laughs> To duch? Nie, to Jim!
Jean to ten od Aladyna.
<laughs> Ale śmieszne.
I trochę, trochę mi się wydaje, że tutaj był M F pięć.
M F.
Jest cztery, M F cztery.
E,
What's your name?
hello, are you here? What's your name? Czekaj.
Co temperatura mówi?
E, temperatura... Nie wiem, a skąd mam wiedzieć? Ja nie mam termometru.
Aha, nie, jak ci leci dymek z buzi.
Nie mówi... Nie, le... Tobie leci dymek z buzi. Mi nie leci. Przyznaj się, co wdychałeś?
To dobra, to zostawię ciebie, ty z nim porozmawiaj, dobra? Masz latarkę nawet.
Nie! To nieźle mi zrobił. Hello, are you here? O, matko, to ty! Ja pierdzielę. E, hello? Hello? Are you here? Are you a ghost? How old are you? How... O, w dupę jeża! A, złapał mnie. O, dzień dobry. Jak się pan ma? Czym pan jest? Bo pana nie widzę. Ciemno. Oj, zginąłem. No cześć, Weza, co tam? Czy ja mogę coś robić jako duch? Kiedyś pamiętam, że myślałem sobie, ale fajnie by było, gdyby... Gdybym mógł coś robić.
Czy to są orby? No, kubek spadł, fajnie. O Jezu, dobra, to po mnie. Aj, to był pewnie Hantu.
O, zginął. Hmm, no dobra, a co to było za, co, co był za duch?
Zakładam się, zakładam, że to był Hantu.
Poczekaj, bo to był Spirit Box, czyli to był Mimic, okej, dobra. O, Phantom! To coś źle zaznaczyliśmy, ale były fingerprintsy i było gadanie i było... Coś jeszcze mówiłeś. Niska temperatura.
On... Ej, było gadanie?
Było, no powiedział do mnie dosłownie przed tym, jak, jak mnie zabił, jak zaczął atak się, jak zaczął się atak, to było gadanie.
Kurde, no to mogłem już wychodzić, jakbym to zaznaczył. Rozgryziemy to, rozgryziemy. Czekaj, kupmy jeszcze jedną latarkę, co ty na to? Żebyśmy mieli dwie.
Mm, dobrze.
Zróbmy...
No nie mamy chyba nic innego oprócz tego jednego, jednej mapy.
Mamy dużo rzeczy, mamy dużo rzeczy.
Ja mam... What? Poziom trzynasty, ja mam tylko jeden odblokowany.
No cóż. A czemu do Tanglewood wróciliśmy?
What? Nie wiem.
Hello, hello, duszku, duszku, powiedz, gdzie jesteś?
Hello, hello.
Otwórz przede mną swoje serduszku. Duszku, duszku, duszku. Czy ty, duszku, jesteś tu? Gdzieś, poczekaj, bo mi tu...
Hello, mister Ghost, how are you?
Czemu? Kurde. Czemu mi latarka się nie... O, mogę... W... Nie, dlaczego... Normalnie mogę chodzić z włączoną...
Co?
A, sorry, źle włączałem latarkę chyba, nieważne. Ale temperatura wzrosła w ogóle. A może w ogóle nie ma temperatury, to tak można się zastanowić. Co ty robisz? Weza? Co robisz?
<laughs> Czemu mnie znowu znalazłeś?
Wie, wiesz, że ci... No bo tu głowa, w głowa, no patrz jak to wygląda, chodź ci pokażę, popatrz, o.
Bez... Aha,
Ty cały wystawałeś z tej szafy.
a ja byłem taki hi, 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 nigdy mnie nie złapie, nigdy mnie nie znajdzie.
<laughs> No raczej nie. Dobra, temperatury nie ma. E, zobaczmy fingerprintsy. Is your name mister Gay? Zapytaj, czy lubi herbatę.
Lubisz herbatę? Do you like tea?
<laughs> e, nic tu nie widzę. Czyli chyba fingerprintsów też nie ma, ale to mogą być one w różnych miejscach. Ho, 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 ho!
Spadła mi temperatura?
Nie, widziałem, słyszałem kroki tam jakieś, takie było, ten, takie szu, szu, szu było takie.
Tutaj było, tutaj było radio włączone w ogóle.
Mm, to nikt tego nie usłyszał, o dziwo. E, to nic nie ma.
Nie, no ja usłyszałem.
No, usłyszałeś dopiero jak to... Co?
Komputer zobaczyłem.
A.
Mi się oczy zaświeciły.
Chciałeś go wziąć, bo twój taki słaby. Pomyślałeś, że ten z gry będzie lepszy?
Bo mój, bo mój jest słabiutki, no.
Tu jest temperatura... W sumie to spada.
Are you a boy? Are you a girl?
O! Ej! Weza! Weza! Weza!
Where are you?
Weza!
Co?
Temperatura tu jest, w tym pokoju. Spada do, spada, spadła do dziesięciu.
Serio?
Poczekaj, spada do dziesięciu, poczekaj.
Monitor.
Wow, można włączyć. Zobacz, czy można pograć w coś. Spadło do dziesięciu, spada dalej, dalej spada.
Are you a girl?
To nie ja zgasiłem światło, to nie ja zgasiłem światło, nie, to nie ja zgasiłem światło.
Ty zgasiłeś światło? Dobra, idę po U V, idę po U V, idę po U V. A ty zadawaj pytania.
Yy.
Nie musisz trzymać w ręku.
Uh, hello, are you here? Are you a girl? Are you a boy? Hello, hello.
Would you like some fuck?
O, powiedziała coś, powiedziała coś, powiedziała coś.
O, było!
Tak. Tu sobie zaznaczę. Mamy tako. Dowody. Mroźna spirit box. Zostawmy tutaj na chwilę ten notatnik, zobaczmy czy...
Ale... Ale E M F... To ty zamknąłeś?
E, e, tak, to ja zamknąłem. E M F co?
Te drzwi tu zam...
To no tak, ja zamknąłem.
Ty zamknąłeś te drzwi?
Tak.
Bo chciałem zobaczyć, czy coś napisze może.
Na pewno?
Tak, no to ja przecież byłem. O Boże, coś powiedział, ja pierdzielę. O. Uh.
Duchu! Duchu, kurwa. Proszę mi tu nie stresować.
No.
Bez jajców takich.
Nie wiem przypadkiem, czy nie ma E M F-u, wiesz? Jezu, nie strasz mnie tak, człowieku. Weza, Weza, Weza.
Będziemy próbować robić Ring Around Rosie.
O, jest tu gdzieś. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, Weza, Weza.
Dobra, uciekła. Już, skończyło się.
Było E M F, idziemy, idziemy stąd, w pizdu stąd idę, ja nie chcę już, idę stąd, elo.
Ale było pięć? Było pełne pięć?
Było z pięćdziesiąt chyba, wiesz? Uff. Dobra, E M F poziom...
Dobra, to jak zrobimy M F...
Ale to na pewno nie był The Twins.
Po...
Wydaje mi się, że możemy odznaczyć e, mroźne temperatury, wiesz? Bo to chyba nie była mroźna, było powyżej zera.
Na pewno?
Tak mi się wydaje. A, a widziałeś, masz kamerę?
Da. Nie było, chyba nie było orbów, ale jak zaznaczę orby, to odpada. Jak, jak na pewno mam potwierdzony M F A piątkę i Spirit Boxa, to nie może być ultrafioletu, nie może być orbów.
A, no.
Jak... Ale mroźne temperatury pokazuje, że będzie...
E, The, The Twins.
Wyjątkowo maska, każdy z bliźniaków może się rozgniewać, zaatakować swoje ofiary. Słabości często wchodzą w interakcję z otoczeniem w tym samym czasie. Nie widziałem żadnej interakcji, ale dobra.
Ja też nie. Uznajmy, że była.
Poltergeist! To nie było to!
To nie było ta. Masz rację. Ale, ale i tak nieźle nam poszło, ja muszę powiedzieć, nieźle nam poszło. Odblokowałem nowe, nowe mapy. Jej! Super. Poltergeist. W ogóle, no, no jakie...
Czekaj, ja muszę zobaczyć J, dowody i co robi polter, Poltergeist?
Duchy.
Poczekaj, Poltergeist to był...
Poltergeist.
Jeżeli... Poczekaj, to było Spirit Box na pewno był.
No, jestem tego pewny, że powiedział coś, więc... Czyli E M F nie pasował. Musiał gdzieś być ultrafiolet na przykład.
Ultrafiolet musiał być, ale nigdzie nie widziałem ultrafioletu.
I pismo ducha. No, jeżeli...
A ty...
Ale nie, nic nie pisał.
Ty latasz.
Nic nie pisał. A no, no tak.
No nic nie pisał.
Mm. No dobra, to jeżeli chcecie, następny odcinek będzie u Łezowskiego, więc wpadnijcie do niego, a tymczasem my się żegnamy i tym miłym akcentem Wezę żegnamy.
No dobra.
Dziękuję, do widzenia!
Papa, papa, uuu! Jesteś piękny.
Mam fryza, jestem piękny. To widać, jestem piękny. To słychać, jestem piękny. To widać, słychać i czuć.
To widać, słychać i czuć.
W sumie, no czuć, czuć, no.
I jeszcze raz.